Diana and Roma. Family.
<laughs> Dzieci, jesteście gotowe na park trampolin?
Tak!
Okej. Czerwony. Żółty. Niebieski. Chodźcie.
Jej!
Dzieciaki, zapnijcie pasy, proszę.
Gotowe!
Ruszamy. Jazda!
Jej!
<laughs> Spójrz, czy to księżniczka? Sprawdźmy. <laughs> Dlaczego płaczesz? Zostałam zaproszona na bal, ale moje włosy to totalna katastrofa. Nie martw się, zrobię ci fryzurę. Chodźmy. Żółty. Wow! Magia! Witamy w moim salonie piękności. <laughs> Pozwól, że zrobię ci piękną. Okej.
La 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 la.
Szczotka się zaczęła. Okej. <laughs>
La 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 la.
Chyba coś znalazłam. To pączek, który zjadłam wczoraj. La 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 la. Co to jest? Śluz? Hej, to mój śluz. <laughs> Kontynuujemy.
Fajne!
Fryzura gotowa. Niesamowite. Dziękuję. Nie ma za co.
Wow! Pa, pa!
Pa, pa! Zaczynaj!
La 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 la.
Woohoo! O nie! O! O? Spójrz, kierowca taksówki potrzebuje pomocy. Co się stało, pan kierowco?
Mój samochód jest zepsuty.
Sprawdzę to.
Okej. Niebieski. Wow!
<gasps> Witaj w moim warsztacie.
Koło.
A, opona jest przebita. Bułka z masłem. Musimy znaleźć coś innego.
To nam pomoże.
Tak!
O nie! O!
Ta pompka.
Świetny pomysł! To jest gotowe.
Jej!
<laughs> Dziękuję. Pa!
Pa!
Pa! O! Pomocy, pomocy! Co się stało króliczkowi? Pomocy, pomocy! Zapytajmy, co się stało.
Pomocy, pomocy!
Cześć! Moja łapka boli. Króliczku, pomogę ci. Chodźmy. Okej. Czerwony. Moja stacja szpitalna jest gotowa.
Wow!
Tak jest lepiej. Usiądź. Czas na zastrzyk. O nie, boję się. Chcesz marchewkę? <gasps> Tak, oczywiście. Pyszna. Widzisz, to nic strasznego. Tak, masz rację. Czas na plaster.
Okej.
Gotowe. Dziękuję, pani weterynarz. Pa! Czuj się lepiej.
O, tak!
Fajne! O! Spójrz, co to jest? Czy dziś są twoje urodziny? Tak, ale nie mam tortu i nie mam przyjaciół. Wiem, co robić. Chodź. Żółty. Wow! To moja piekarnia. Czas na pieczenie!
Niam, niam.
<laughs> Wymieszajmy to. Poczekajmy 5 minut. Okej. Tort jest gotowy.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat. Jej!
Złóż życzenie. A.
Jej!
Cześć! Safari! No, chodźmy tam.
Okej. Tak, juhu!
Ho! Ho! Niech zacznie się wyprawa na safari. No chodźmy.
Wow! Wow!
Cześć.
Jesteśmy w Egipcie, Oliver. Tak!
Ha? A? Co to jest? Cześć, witajcie na pustyni.
Jej! Hej! Super!
<laughs> O nie, burza piaskowa nadciąga! Schowajcie się! Szybko, chowaj się!
O nie!
O nie! Wiatr zdmuchnął moje bandaże.
O!
Nie płacz. O, mam pomysł!
Aha, nie mówię, no to mówię, no teraz robimy tam.
Tak! Otwórz, otwórz!
Fajne!
To!
Niebieski!
Nie ruszaj się.
Okej! Gotowe. Wow!
Dziękuję, Oliver. To niesamowity strój.
Jej!
<laughs> Zróbmy kilka zdjęć. Oczywiście.
Pa, pa! Pa!
Wow!
Wow!
Cześć! O, jesteśmy w dżungli. Zatrzymaj się.
Ha? O nie!
Czyje to ślady? Sprawdźmy.
Spójrz! O!
Dinozaury!
Ha? Co się stało?
Widzieliście nasze jajko? Zniknęło. Pomóżcie mi! Nie martw się, pomożemy wam.
Tak! Nie. Widzę coś. Wow! Jajko! Tak, juhu!
To!
Huh? To nie jest nasze jajko.
Aha. Cześć!
Jesteś taki piękny. A, więc gdzie jest nasze jajko? Szukajmy dalej.
Okej.
Wow!
Cześć! Ha? Otwórzmy to. Tak. A kuku! Ta, ta, tam!
Spójrz! Wow!
Znaleźliśmy wasze dziecko!
Dziękuję!
Jej! Jej!
O! A co z zdjęciem?
Chodźcie, chodźmy!
Powiedzcie ser!
<laughs> O! Uuu, cześć!
Moje, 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 moje.
Moje! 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 Moje!
Co robicie? To moja ryba, a on mi ją zabrał. Nie, ja ją pierwszy znalazłem.
Nie.
Możesz się po prostu podzielić. Co to znaczy? Możesz to wyjaśnić? Nauczymy was.
Okej!
Zaczynamy lekcję. Jeden dla ciebie i jeden dla ciebie. Dwa dla ciebie i dwa dla ciebie.
3, 4, 5. Mniam, mniam, mniam.
Ha?
O nie! Jej!
Nie, nie, nie. Przepraszam. Czy rozumiesz, co to znaczy dzielić się?
Tak! Super!
Świetnie! Zróbmy wspólne zdjęcie.
O, tak! Pa, pa! Pa, pa! Koniec! Jej! Wow!
Fajne!
Pa, pa!